Dzisiaj powracamy do sprawy prawdziwego animatronika, czyli Nosey'ego, i dam wam całkiem potężny update w jego kwestii. Dodatkowo wyjaśnimy mega viralowego mema, czyli 6-7 oraz straszną analog horrorową postać, która powstała z niego. Przed wami Mason, czytaj SCP-067. Dzisiaj przedstawię wam cały lore wokół niego. Cześć wszystkim, ja jestem Mondar, witam was serdecznie w kolejnym materiale. Nim zaczniemy, wpadnij na mojego Instagrama i TikToka, gdzie rozwijamy się coraz prędzej, dlatego zaobserwuj mnie tam, jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw suba na kanale, ponieważ powoli lecimy po 450 tysięcy subskrypcji. Zostaw też kciuka w górę pod tym filmem dla zasięgu, jak uda nam się tutaj dobić 3000 kciuków w górę, to będzie mi naprawdę mega, mega miło. Tymczasem nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy bezpośrednio od samego początku, czyli od pierwszego tematu dzisiejszego odcinka. Wyobraź sobie sytuację, że jesteś dzieciakiem na meczu koszykówki, zaczynasz jarać się z jakiegoś powodu, ktoś nagrywa cię, a później ten sam film ląduje w internecie, a ty stajesz się internetowym analog horrorowym memem. Musisz sobie tego wyobrażać, bo to faktycznie się wydarzyło i teraz wyjaśnię wam, o co chodzi. Generalnie od początku tego roku dosyć głośnym memem w internecie jest 6-7. Jeżeli zapytacie mnie o wyjaśnienie tego czegoś, nie ma jednego <laughs> wyjaśnienia, okej, bo to nie ma żadnego sensu. Generalnie na początku roku amerykański raper Skrilla wypuścił numer pod tytułem Dot Dot 6-7. Całość szybko stała się memem, a na TikToku zaczęli to powtarzać w nieskończoność w różnych sytuacjach bez tak naprawdę większego kontekstu. I od tamtego momentu było to całkiem sporym memem w internecie, tylko że nikt za bardzo nie ogarniał, o co chodzi, bo nie miało to tak naprawdę większego znaczenia. Przynajmniej wokół tego powstała tak naprawdę pierwsza większa popularność tego mema, że w sumie jest 6-7, ale nikt nie wie, o co chodzi, więc każdy pyta się, o co chodzi. Od tamtego momentu powstała masa naprawdę mniej lub bardziej wyszukanych filmów na ten temat, kiedy dosłownie losowe wykorzystanie liczby 6-7, 6-7 dawało jakiś absurdalny rezultat. Później powstało jakieś dziwne lore do tego, na zasadzie Mangoes ma 6 liter, a Mustard ma 7 liter. Jakie jest rozwiązanie tego? Nie powiem ci, bo ja też nie wiem. W każdym razie jakoś w sierpniu w internecie pojawiło się to nagranie z jakiegoś meczu koszykówki, na którym macie tego dzieciaka. On, jak każdy inny, drze się 6-7 do kamery i generalnie sytuacja wygląda tak, że wzięto to i zmieniono go w analog horrorowego mema. Tak, ten dzieciak stał się kolejną straszną postacią z internetu. Jeżeli zadacie mi pytanie, dlaczego o tym nagrywam, to po prostu mnie to okropnie bawi, okej? Akcja jest taka, że to jest ta postać, oto Mason. Niemniej nie Mason z Call of Duty. Legendy pamiętają. Generalnie zaczęło się od tego, że typ wygląda jak typowy NPC z Gen Alpha. Nie obrażając nikogo, kumam wasz drip drip, bratki, ale w cudzysłowie, kalafior na głowie. Czytaj według co niektórych, uwaga, <laughs> gałka lodów. Nie żeby coś, ale to porównanie jest po prostu genialne. Mocno mieczny też był tutaj styl ubioru, ale w sumie ja nie widzę w tym nic zbytnio nadzwyczajnego. W każdym razie, jak ten po swoim wyglądzie idealnie pasował do typowych kibiców koszykówki w Stanach z Gen Alpha. W momencie, kiedy była z tego całkiem niezła beka, ludzie odkopali film właśnie z tym dzieciakiem, który wcześniej został opublikowany na YouTubie, dokładniej w marcu tego roku, na kanale amerykańskiego youtubera Cam Wilder. Ogólnie problem jest taki, że kiedy wklepiesz w YouTube'a Cam Wilder 67, to przynajmniej ja nie otrzymuję żadnych rezultatów. Dosłownie jakby wywalało stronę. Pewnie to wszystko wina Masona, ale do tego przejdziemy zaraz.
W każdym razie legendarny klip pochodzi z filmu opublikowanego 31 marca tego roku. Znajduje się w sobie w trochę losowym momencie, nie? I dla kontekstu, to wcale nie jest tak, że ktoś, nie wiem, trafił 67 punktów, bo takie wyjaśnienia też się pojawiały. <laughs> Tak nie jest. Akcja jest taka, że jeden z graczy rzuca piłką i nie trafia. Piłka w cudzysłowie wypada z boiska, nie? Nikt nie jest zadowolony, z wyjątkiem tego gościa, który zupełnie bez kontekstu krzyczy 6-7. Swoją drogą razem z jego ziomkiem, ale to ten pierwszy stał się viralem, tak? Klip przeleżał sobie tam trochę czasu, w międzyczasie został wrzucony na przykład na shortsy na YouTubie, na TikToka i tak dalej. No i dopiero z czasem zyskał trochę większą popularność. Typ z czasem stał się memem znanym jako 6-7 Kid i w sumie była toczona ostra beka, okej? Mniej więcej w tamtym czasie ludzie dali mu na imię Mason, ze względu na to, że jego wygląd i aparycja totalnie pasowały do tego imienia, że tak to ujmę. Generalnie Gen Alpha, wygląd 6-7, wiecie, o co chodzi. Nie wiem, jak inaczej to wyjaśnić, bo tego nie da się <laughs> wyjaśnić. Generalnie typowa osoba w tym wieku, która wyglądała w ten sposób, jednocześnie interesowała się czy to koszykówką, czy to baseballem, była określana prześmiewczo <laughs> właśnie imieniem Mason. Ten stał się jednym z nich, a właściwie ich symbolem. Następnie 23 sierpnia jeden z użytkowników Xa wypuścił taką przeróbkę zdjęcia Masona, definitywnie nawiązując tutaj do SCP-096, twierdząc ten jeden SCP, kiedy na niego patrzysz. Dla kontekstu, SCP-96 to jest ten jeden gość, który nie lubi, jak się na niego patrzy. Kiedy spojrzysz się na niego, to masz przesrane, okej? I od tego momentu internet zaczęły zalewać kolejne edity z jego osobą, które przedstawiały go bardziej jako straszną analog horrorową postać. Biorąc pod uwagę cały wizerunek wokół niego oraz porównanie do SCP, gość został nazwany <laughs> mianem SCP-67, SCP-67. Później pojawiać zaczęły się kolejne przeróbki, m.in. ta naprawdę fajna, wygenerowana przez AI, <laughs> gdzie macie SCP-067, który, nie wiem, idziecie dojechać czy coś. I w tym miejscu gość stał się dosłowną kryptydą internetową. I w tym momencie miejmy najważniejszą rzecz z tyłu głowy. Mason wcale nie jest oficjalnym SCP-067, ale w mojej opinii jest dużo zabawniejszy, ponieważ oficjalnym SCP-067 jest tak naprawdę pióro wieczne. Najprościej mówiąc w kilku zdaniach, osoba trzymająca to pióro traci kontrolę nad swoją ręką. SCP-067 samodzielnie spisze biografię, wspomnienia i szczegóły z życia użytkownika, często takie, których badany nie pamięta. Generalnie całkiem ciekawa sprawa, oczywiście w pełnym rozrachunku to jest trochę bardziej skomplikowane. Względem tego mema od tyle, naprawdę cały czas czekam, aż ktoś stworzy jakiś bardziej skomplikowany lore wokół niego, albo przynajmniej jakiś artykuł przypominający raport SCP, który właśnie opisywałby Masona. Jakby to byłoby świetne. Swoją drogą, jak chodzi o te edity, to naprawdę zabawne jest, jak dodają tam Kendricka Lamara bez kontekstu z podpisem He is always listening. <laughs> Mocne. No generalnie moim zdaniem całkiem zabawny jest ten mem na zasadzie takiej: idziesz sobie na mecz koszykówki, krzyczysz losowe słowa, typ cię nagrywa, a później stajesz się analog horrorowym memem z internetu, który jest viralowy na cały świat. Co interesujące, ten sam dzieciak postanawia otworzyć, uwaga, podcast o nazwie What Six Did to Seven, co szóstka zrobiła siódemce. Bardzo ciekawa gra słów, naprawdę nie wpadłbym na to. Jestem ciekaw, o czym on mógłby tam gadać, aczkolwiek jeżeli dobrze wykorzysta te swoje, powiedzmy, globalne 5 minut, to może zostać nawet jakimś influencerem czy coś. Dajcie znać, czy byście go oglądali, czy może jednak nie. Jeżeli chcecie więcej tego typu wyjaśnień memów ode mnie, to robię to naprawdę często, na przykład na moim TikToku, kiedy coś takiego się wybije, dlatego możesz tam wpaść i mnie zaobserwować. Skoro dotykamy już takich TikTokowych tematów, to mam dla was update dla Nosey'ego. Jeżeli nie widziałeś jeszcze mojego poprzedniego odcinka, w którym wyjaśniałem, o co chodzi z Nosey'm, czyli z tym prawdziwym animatronem, którego gość składa w swoim garażu, to obejrzyj najpierw ten film, bo tam masz wyjaśnione podstawy tego wszystkiego. No to tak, od mojego ostatniego filmu dowiedzieliśmy się, że Nosey będzie miał możliwość echolokacji, ponieważ Citra opublikował coś takiego. Generalnie Citra prowadzi badania nad echolokacją Nosey'ego. Po prawej widzimy schemat fal dźwiękowych rozchodzących się od źródła i odbijających się od sylwetki człowieka. Jest to po prostu klasyczne zobrazowanie echolokacji, czyli techniki, którą na przykład posługują się nietoperze, stąd szkic nietoperza u góry. No i wprost sugeruje nam to, że Citra chce przełożyć naturalny mechanizm echolokacji na animatronika Nosey'ego. Zatem najprościej mówiąc, kiedy Nosey powstanie i przynajmniej możemy założyć, że będzie mógł poruszać się samodzielnie, to będzie mógł właśnie poruszać się w ciemności, nie będzie musieć widzieć nic, po prostu będzie poruszać się dzięki dźwiękom echolokacji, tak? Szczerze całkiem ciekawe i naprawdę niepokojące, jakby tak trochę dokładnie się nad tym zastanowić. Później pojawił się kolejny raport stworzenia Nosey'ego i widać tutaj całkiem spory progres, na zasadzie nogi są już ze sobą połączone. Dowiadujemy się również, że Citra powraca na studia, aczkolwiek tam będzie mógł dalej kontynuować pracę nad nim i chyba będzie miał trochę więcej zasobów do tego. W międzyczasie opublikował jeszcze coś takiego z podpisem wprowadzenie Nosey'ego do lasu, gdzie dosłownie nogi Nosey'ego jak gdyby zwisają z drzewa, a on przy nich pracuje. Obok znajdują się też jego ręce. Najpewniej później będziemy widzieć go tutaj trochę częściej, albo przynajmniej w takowej scenerii, tylko oczywiście w momencie, kiedy będzie on już troszeczkę bardziej rozwinięty. Trzeba przyznać, że rozwija się to co najmniej ciekawie. Ludzie sami zaczęli też dodawać jakieś swoje informacje do tego tematu, między innymi tworząc postacie, które mogłyby Nosey'ego zatrzymać, tylko że żadna z nich nie powstanie najprawdopodobniej, bo mało kto ma takie, nie wiem, możliwości, umiejętności jak Citra. Pojawiło się też kilka filmików AI, które pokazują, jak mógłby wyglądać Nosey, gdyby został ukończony. Jednak najprawdopodobniej nie sprawdzą się one, bo to AI. Poza tym tutaj ten królik wygląda na jakiegoś takiego dziwnie pulchnego czy coś, jakby, nie wiem, on jest taki napompowany od środka, nie wiem, jak to wyjaśnić. Co ciekawe również, to nie jest pierwsza takowa sytuacja, żeby istniało coś takiego jak prawdziwy animatron. Już wcześniej nagrywałem dla was parę filmów, m.in. o historii morderstw w Chuck E. Cheese, czyli o prawdziwej sieci restauracji z prawdziwymi animatronami, które poniekąd stały się inspiracją dla tych FNAFowych. Macie też mój film o Showbiz Pizza Place, czy o innych prawdziwych porzuconych animatronach, one są mega ciekawe, polecam obejrzeć, ponieważ moim zdaniem ten temat jest naprawdę szalenie interesujący. Sami dajcie znać, co o tym sądzicie. No i moi drodzy, w dzisiejszym materiale to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Wpadnij na mojego Instagrama i TikToka, do których linki masz w opisie. Tam rozwijamy się coraz prędzej, dlatego zaobserwuj mnie tam, będzie mi naprawdę mega miło. Zostaw suba na kanale, jak jesteś tutaj nowy, bo lecimy po 450 tysięcy subskrypcji. Oraz zostaw kciuka w górę pod tym materiałem, jeżeli ten materiał ci się spodobał, będzie mi naprawdę mega miło. Tymczasem trzymajcie się, mówię z Mondar. Cześć!